Siemka, ja jestem Pecik, a to jest drugi odcinek z serii Zagrajmy w Metin dwa. W dzisiejszym odcinku będę tłukł wodza orków Surą B M M trzydziestym pierwszym levelem. Chcę wam pokazać, że Sura B M to nie jest postać skreślona na straty z powodu tego, że statystyki idą w inta, bądź też dlatego, że ma skille pod P V P. E, B-, B M M rozwala się wodza naprawdę bardzo szybko. E, Gdybym miał może jeszcze ten czterdziesty piąty level i mógł go otruć, to to naprawdę byłoby trzydzieści sekund i po sprawie. A tak chwileczkę pomęczyłem się z obstawą, bo duch leciał w nich, a nie w wodza. I potem już było z górki. O, widzicie, tutaj obstawa pada. Zaraz duszek skupi się na wodzu, to już będzie naprawdę super szło. Obrażenia z ducha wysokie. Jeżeli oglądaliście pierwszy filmik, to naprawdę nie skreślacie drugiego na straty. No wiem, że pierwszy wyszedł źle. Yy, drugi będzie na pewno znacznie lepszy, ponieważ zmieniłem program do nagrywania, zmieniłem program do nagrywania głosu i swoje nastawienie do filmików, no, można tak powiedzieć. Gdy nagrywałem tamten, byłem trochę chory. Teraz już wróciła mi chęć do życia. O, widzicie, tutaj ochronka padła. Bez niej naprawdę byłoby krucho. Ona daje naprawdę olbrzymia jest na niej różnica, co jest niby tylko piętnaście procent, ale no wow. Wódz tłukł mnie tylko po dwa ka, a normalnie to byłoby pewnie pięć. Ze wspomagaczy używałem dużej fioletowej potki i średniej zielonej. Ja wiem, że nie jest to rekord prędkości, ale jak szukałem na YouTube, to nie znalazłem żadnego filmiku, w którym B M ubija wodza orków. Tak więc postanowiłem go tam wstawić. Tutaj już końcóweczka się zbliża. To może ja wam już teraz powiem. Yy, Pozdrawiam was. Zachęcam do komentowania moich filmów. Jeżeli chcecie wiedzieć o wszystkich nowościach, to zasubskrybujcie kanał. A jeżeli filmik się podobał, to dajcie łapkę w górę. I tutaj jeszcze ze szkaty. Modzio!